Hejo, super, że jesteś. Tak, to chciałam powiedzieć. Nagrywam ten filmik, bo chciałabym się z wami podzielić taką w sumie świeżą rzeczą, sytuacją, e, która tak mocno mnie jakoś ujęła. Tak, a tak update'ując, jestem po maturkach i no, bardzo fajne uczucie. Chociaż na początku było mi strasznie ciężko jakoś oswoić się z tym faktem, bo to takie, wiecie, było znacząca część mojej codzienności nagle tak się rozpłynęła. E, no i to było takie dosyć dziwne, no ale w sumie no to fajnie. No i tak sobie teraz żyję i e, trochę robię rzeczy, na które zazwyczaj nie miałam czasu i sobie kminię nad rzeczami, które przede mną. No, a to, z czym chciałabym się z wami podzielić, to jest sytuacja w sumie sprzed dwóch, trzech godzin. E, tak, no generalnie dzisiaj pojechałam do mojej szkoły. Yy, jeszcze ogarnąć tam takie rzeczy. Nie wiem, jak to wygląda w innych szkołach, ale u nas to się nazywa obiegówka. No i tam trzeba ogarnąć, tam pójść do sekretariatu, do biblioteki, tam pooddawać jeszcze książki, co się ma, yy, szatnie, żeby tam pozabierać swoje rzeczy i takie tam. No i wszystko super i wiecie, pojechałam do tej szkoły głównie, żeby tam to ogarnąć i mnie najbardziej stresowała biblioteka. Uwaga, dlaczego? Bo ja miałam do oddania inną książkę, mm, ale biblioteka w sumie cały czas od dłuższego czasu była zamknięta. I trochę nie do końca wiedziałam, jak wyjdzie z tą biblioteką, no bo no, no bo cały czas jest zamknięta. Ja bym chciała już mieć to z głowy, ale trochę nie mogę tego zrobić, no bo jest zamknięta, no. Ale usłyszałam, w sensie dostałam info tam na grupie klasowej, że będzie otwarta tego dnia. No i ja uznałam, dobra, pojadę do tej szkoły i to zrobię, no i będzie z głowy. No, no i e, pojechałam do tej szkoły. E, no i pierwsze co, dobra, idę do biblioteki. E, tak, no, ale po drodze spotkałam siostrę, która miała podpisywać szatnię. No i więc z nią rozmawiam a propos tej szatni, e, że słyszałam, że właśnie ona ma podpisywać. Okazało się, że już nie ona podpisuje, ale wychowawczynie. No tak sobie myślę, dobra, no szatni też nie wiem, czy mi się uda ogarnąć, bo nie wiem, czy znajdę mojej wychowawczynię teraz w szkole. No, więc y, trochę lipa. No mówię, dobra, grunt, że biblioteka będzie otwarta, co nie? No i idę do tej biblioteki. Mm, już się naprawdę zbliżam. Jestem już pod drzwiami, łapię za klamkę i zamknięta.
I byłam lekko załamana, w sensie, bo głównie przyjechałam, żeby oddać książkę. Naprawdę chciałam mieć już to z głowy. No i jest zamknięta ta biblioteka. No i tak, no. No i uznałam, dobra, cała nadzieja w sekretariacie, co nie? Idę do sekretariatu, może się uda chociaż jedną tą pieczątkę przybić na tej obiegówce. No, więc e, idę do tego sekretariatu. No i generalnie tak zaglądam, czy ktoś jest. Patrzę, jest moja wychowawczyni w sekretariacie i wiecie, że byłam taka, kurczę, to jednak się może coś uda więcej. No i czekam aż, no tam z, nie wiem, wyjdzie, o tak. No i wiedziałam, że wyjdzie tymi drzwiami, co ten, no to, że na pewno się z nią spotkam. I będę mogła poprosić o tą szatnię, żeby mi podpisała. No, więc sobie czekam, czekam. No i też do sekretariatu wchodziła druga pani, która właśnie w sekretariacie tam pracuje. No i tak się spytała, czy mam książkę. Ja tak mówię, no, że mam. No i ona, a no to coś tam super. No i wiecie, już w ogóle nadzieja powróciła totalnie. No i tam w ogóle powiedziała, że już mogę wejść do tego sekretariatu. No i wiecie, wszystko tak naprawdę załatwiłam w jednym miejscu, za jednym razem. W ogóle wiecie, książkę mogłam oddać w sekretariacie. Tam mi już jakby to wykreślili, że oddałam. E, szatnię mi pani podpisała. E, w sekretariacie też jakby bez jakiegoś problemu. No i w ogóle wiecie, i ja tak jakby później wyszłam, mówię, wow, to było niesamowite, w sensie ja już taka zrezygnowana szłam do tego sekretariatu, że w ogóle, że się nie, że nie wyszło, co nie, jak miało, a tutaj taka, wiecie, niespodzianka i co jest w ogóle niesamowite, że jakby mogłam się z tą moją wychowawczynią gdzieś minąć, w sensie, że nawet byśmy się nie zauważyły, bo ja generalnie jeszcze po tej bibliotece poszłam do mojego brata i e, w ogóle sobie pomyślałam, że dobra, może mu oddam tą książkę, jak później będzie otwarta, to żeby tam mi może ją oddał. I wiecie, już mu prawie dałam tą książkę, ale tak mnie tchnęło, że kurde, ale to w sumie bez sensu, bo ja obiegówkę i tak biorę. Więc w sumie jak on nawet mi tą odda tą książkę, to tak nie, nikt mi nie podpisze tej obiegówki. Więc uznałam, że to trochę bez sensu, żeby mu dawać tą książkę. No i tak wyszło, że ja nie, nie dałam mu w końcu tej książki i dzięki temu, że mu jej nie dałam, no to mogłam oddać sekretariacie. Nie no, w ogóle hit. I tak myślę, że w sumie gdybym nie poszła do mojego brata, to może tej mojej wychowawczyni by jeszcze nie było i może, wiecie, jakieś milion innych sytuacji po drodze. No, to było niesamowite. Bóg jest dobry i to, co mega mnie zachwyca, że on się troszczy o takie, no za przeproszeniem, pierdoły. W sensie to nie było nic takiego mega pilnego, po prostu Załóżmy, gdyby to nie wyszło, no to po prostu mnie to kosztowało trochę frustracji i takiego, kurczę, no słabo. Ale no, wiecie, jakby świat by się nie zawalił, a Bóg się zatroszczył o taką, wiecie, drobną rzecz i no i to jest niesamowite, że Bóg, który jest tak przepotężny, naprawdę, wiecie, ma jakieś większe sprawy na głowie, to on się też interesuje takimi drobnymi. Wiecie, jak ja czasem patrzę na siebie jak mm, przez skalę całego świata, wiecie, no to jestem taką kropeczką, może mało znaczącą tak naprawdę. No i na Bóg każdego z nas dostrzega. I naprawdę chce czynić niesamowite rzeczy w naszym życiu i właśnie pokazywać, że kiedy On przychodzi w takich, wiecie, drobnych sytuacjach, często naprawdę nieznaczących w naszej codzienności, to On pokazuje, jak bardzo nas kocha. Że On naprawdę potrafi się zająć takimi grubszymi rzeczami, ale też takimi drobnymi. I no kurczę, no mi to mega zrobiło dzień dzisiejszy. Mm, nie myślę, że tak będę sobie z tym chodzić, że, no, że On się jednak troszczy, że On serio jest. W każdej sytuacji. No. To było mega fajne. I dzięki Ci, Boże, serio, bo to było coś niezwykłego. No i z takim przesłaniem chcę Was zostawić. No i z takim przekonaniem, że Bóg to samo chce i robi w Twoim życiu. I tak, On jest dobry. Życzę Wam dobrego najbliższego czasu. Trzymajcie się. Bye!